Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka. Dzisiaj udajemy się tam dalej. Wow! Co to było? Nie atakuje mnie, więc...
Stój! Tędy nie przejdziesz.
Chcę rozmawiać z twoim przywódcą.
Ach, rozumiem. Chcesz porozmawiać z moim szefem. W takim razie oczywiście cię przepuszczę. Ale tylko pod warunkiem, że wiesz, jak się nazywa. Bo jeśli nie, to będę musiał cię zabić. A więc?
On się nazywa... Dexter.
Dexter.
No dobrze, wygląda na to, że rzeczywiście znasz szefa. Dobrze. Przepuszczę cię, ale uważaj. Jeśli za bardzo się do kogoś zbliżysz, nie wyjdziesz stąd żywy. Weź więc głęboki oddech i nie wyciągaj broni. Dextera znajdziesz w domu.
Dobra.
Byłem zupełnie sam.
Są sami bandyci, więc...
Przez to będzie jeszcze więcej.
No wiecie, przy bandytach tak sobie chodzić w stroju strażnika, świetnie. Dexter.
Proszę, proszę, kogo tutaj mamy? Nasz wielki liberator we własnej osobie. Co tu robisz, bohaterze?
Potrzebuję paru odpowiedzi.
Nie sądziłem, że pojawisz się tu z własnej woli.
Co to ma znaczyć?
To znaczy, że ktoś daje nagrodę za twoją głowę. Nie widziałeś jeszcze żadnych ulotek? Jest na nich twoja gęba. Tak, jesteś poszukiwanym człowiekiem. Nie wiedziałeś o tym?
Czego ode mnie chcesz?
Ja? Nic. Ale mój szef strasznie chciałby cię załatwić. Dlatego właśnie musiałem cię znaleźć, żeby zanieść mu twoją głowę.
Podobno to ty porywasz ludzi z Khorinis.
Jednak udało ci się to rozpracować. Gratuluję, dobra robota. Sądziłem, że udało mi się lepiej zatrzeć ślady.
Co się stało z tymi ludźmi? Gdzie oni są? W okolicznych kopalniach?
<laughs> Dawno już ich tu nie ma. Są za górami na północnym wschodzie, poza czyimkolwiek zasięgiem. Niby mogę ci pokazać, gdzie dokładnie, tylko po co.
Kto kazał ci to robić?
Mój szef, groźny typ, znasz go. To Kruk, jeden z magnatów ze starego obozu w Górniczej Dolinie. Potrzebował tych ludzi do swoich planów. Tylko tyle się dowiesz.
Kruk? Groźny? Hmm.
A co ty tam wiesz? Nie znasz go tak dobrze jak ja. Już wtedy był z niego kawał sukinsyna, ale teraz bardzo się zmienił po upadku bariery. Twarz skrył mu czarny cień. Jego wzrok przebija cię niczym pazury dzikiej bestii, jeśli zbyt długo się w niego wpatrzeć. Dobrze ci radzę. Opuść Khorinis, dopóki jeszcze możesz to uczynić. Nie czeka cię tu nic poza śmiercią.
Jest taki gość z zasłoniętym okiem. Szuka ciebie.
Wszyscy mnie ostatnio szukają. Mam się tym przejmować? Jak czegoś ode mnie chce, to niech tu przyjdzie.
Chcesz mojej głowy? To spróbuj ją zdobyć.
Jak sobie życzysz.
Oj!
Bandycki pomiocie!
O, ktoś mi tam pomaga! Ktoś tam przyszedł.
Stój, śmieciu!
Pięknie, słyszę mojego lek... Mojego wybawcę. O, to jest świetne. Idę ci pomóc. Ło, w mordę! Jezus!
Jeszcze się spotkamy!
Stój, śmieciu!
Parszywy piracie!
Stój, śmieciu!
Wow, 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 wow! To nie będzie łatwe!
Stój, śmieciu!
Pojedynczo.
Jeszcze się spotkamy!
O! Dobra, dobra, ja spierniczam! A!
Jeszcze się spotkamy!
Dobra. Zapisz! Jak najwięcej expa tu trzeba, to chyba trzydziesty trzeci odcinek, tak. Jak najwięcej expa tu trzeba zdobyć.
Jeszcze się spotkamy!
Dawaj mi tu tych ludzi.
Jeszcze się spotkamy!
To już koniec, śmieciu!
Wow, wow, wow. A mam lepszy pomysł, bo w sumie mogę ich z łuku wyt- wytępiać. No, czemu ja tego nie robię?
No. Dajesz mi kogoś. Spadaj. O, pyk, pyk. Pyk. dwieście doświadczenia. Next, please. Idealnie, ustawili się do expa. Muszę się odsunąć. Greg, bo ja nie chcę ciebie załatwić, tylko bandytów. Nie ciebie, Greg, tylko kolejnego bandytę. Greg, odsuń się! Świetnie. Świetnie. Pełno expa mi tu wpadło. Greg, dużo żeś mi nie pomógł. Ale exp wpadł. Świetnie, świetnie to. Idealnie mi się złożyło. No ja tu ich okrążę, ja tu ich posprzątam. O, ty co tam, Gregu, łaź. Ja z nich wszystko pozbieram. I o to chodzi. Pięknie, pięknie, pięknie. Wpadło expa dużo, bo ten zamiast pomagać to... No, nie wiem co robił. No, świetnie, otwarte. No świetnie, tu nic nie było. Surowa stal. Ja nie potrzebuję surowej stali, tylko rozgrzaną. Co tu, tu jeszcze jest laga.
Nic tu nie ma.
Z niego wszystko zebrałem. A co to mamy za te? Premia punktów trafień trz... Eee, aha, to w sumie mi odnawia, tak, H P, czy nie? Tak, odnawia, dobra. Zastanawiałem się przez chwilę. Coś tu za list był. Wiadomość. Dobra. Mniejsza o to. Hej, miałeś tu wyskoczyć. Greg. Zaciął się gościu.
Greg! O M G. Spróbuję się przespać, może mu się coś stanie. Może się odetnie. Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. Czuję się wypoczęty po porządnym śnie. Tak jest. No, stoi tu już, świetnie.
A więc Dexter nie będzie już sprawiał kłopotów, co?
Wygląda na to, że nie żyje.
Najwyższy czas. Sprawdź, co miał przy sobie.
Znalazłem jedynie ten list.
Pokaż go. Ach, cholera. To mi też w niczym nie pomoże. Nie powinniśmy byli pozwolić temu gnojkowi tak szybko zdechnąć. Nie wiesz może, jak dałoby się przekroczyć góry w północno-wschodniej części Khorinis?
Może przez podziemny tunel. Magowie wody badają właśnie portal, który prowadzi w głąb gór na północnym wschodzie.
Co to znowu za bzdura? Pi, magowie wody. Nie masz lepszego planu?
Nie.
A więc jestem tu uziemiony. Dexter był moją jedyną nadzieją.
Co chciałeś od Dextera?
Przybywam zza gór, które rozciągają się na północno-wschodniej części wyspy i tam też chciałem wrócić. Miałem nadzieję, że ten drań znał sposób na dostanie się tam bez statku.
W pobliżu miasta portowego widziałem pirata, niejakiego Skipa.
Co za idiota! Czekałem tam przez trzy dni. Dlaczego pojawił się dopiero teraz? Jak tylko wrócą mi siły, spotka go nauczka.
Co znajduje się po drugiej stronie gór?
Mogę ci tylko poradzić, abyś się tam nie wybierał. To bardzo niebezpieczne miejsce. Taki chudzielec jak ty długo by tam nie pożył.
Dobra. Długo? Patrz panie, jak ja tu zrobiłem masakrę.
Niczego tu nie znajdę.
Tu nic nie ma.
Niczego tu nie znajdę.
Tego nie rozwaliłem ja.
Niczego tu nie znajdę.
Wszystkich ograbiłeś już?
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
O, w mordę.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
O! Kamienna tablica, to mi się podoba. Jaka magii? Życia dwie trójki, no i siły ta jedna. Czyli życia za niedługo będzie dużo, tak mi się wydaje. Coś tu macie ciekawego? O, kufer.
Ojejciu. Nie, zaś nie. O, idealnie. Co tu mamy? Żuwaczki, no zaś stale surowe. Lipa, lipa, blada lipa. Dobra, gdzie tu jeszcze możemy iść w sumie? Tu byliśmy, tu byliśmy, coś tu jeszcze jest? A tam na samej górze nie byliśmy w sumie. Jest tu coś jeszcze ciekawego? O, bandyci jeszcze są. A czemu miałbym ich nie załatwić? No, uderz go, traf go w końcu. Dobra, ja se zapiszę. Podejdę jeszcze bliżej. O, idealnie. Pięknie. Strażnik, no chodź.
Cholerny bydlak.
O, co on mi zrobił? Co on mi zrobił? Tam, ten strażnik był mocniejszy od tamtego. No dobra. Pod-, miałem podejść tutaj. Czemu ten bandyta na trzy hity? Dobra, spieprzam. Spieprzam, spieprzam. Wow, dlaczego on mnie tak lagą bije, że pół H P mi odbiera? Greg, zajmij się nim. Greg?
Jeszcze się spotkamy!
Odłóż broń!
Greg!
Ogłuchłeś? Odłóż tę broń! No proszę, jednak można. To już koniec, śmieciu!
No świetnie. Zabiłeś mi dwieście doświadczenia.
Ten frajer nie ma nawet złota.
<laughs>
Się twoją bronią.
No nie ma, nie miał złota, ale był mocny. Dlaczego inni mnie potrafili tak słabo bić, a ten aż tyle? Nie rozumiem tego. Dobra, strzałę olewam. Bandyci, tu są trupy. A jak się ci tych dwóch ostało? Dobra, zapisujmy tu grę. Chociaż tam trochę doświadczenia wpadło. Co tu jeszcze mamy?
No, teraz to...
Oj, ktoś mnie wystraszył, bandyto.
Normalnie. O, miksturka. To świetnie. Warto przeszukać ten obóz. Dobra, teraz do góry. To z Dexterem se pogadaliśmy. No, wychodź, wychodź, wychodź. Tu nic ciekawego nie ma, no dobra. Nie ma? Sprawdźmy jeszcze. No nie ma. Tam nie wyjdę. Tam wyjdę. Dobra, zapiszmy tam, bo tam coś widzę. I warto tam wyjść według mnie. Nie wiem, co tam jest. Nie spadnij mi, bezimienny. O, jakieś ogniste strzały. Świetnie, wyszedłem. Uuu, ognisty łuk. Ciekawe, ciekawi mnie to teraz. Pyk, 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 pyk. Idealnie otwarło się i ognistych strzałów trochę jeszcze. Mhm. No, mi się podoba, pokażcie mi ten łuk. Ognisty łuk, ale on ma obrażeń tylko pięćdziesiąt, eee. Mój ma więcej, sześćdziesiąt pięć, eee, to lipa. Ja tu parkour uprawiałem, żeby dostać ten łuk, a to taka lipa. Eee. Nic specjalnego. Dobra, to teraz w sumie możemy się już udać. Gdzie jeszcze? Przeszukać te tereny? Ja bym poszedł... Poszedł jeszcze te trolle tam rozwalić na pewno. Chociaż, czy ja wiem, czy warto. Co to za jaskinia tu jest? Co w tej jaskini może być? Jeszcze ją trzeba przeszukać. Zapisujemy. No i nie przeszukiwaliśmy. Za daleko, za daleko. Pełzacz wojownik. No zapraszam cię, panie pełzaczu. No spadaj mi. Spadaj, wracaj do swojego pana Beliara. No. Jesteś najpotężniejszym pełzaczem wojownikiem, z jakim się mierzyłem. Tak, z jakim się mierzyłem do tej pory byłeś najpotężniejszy. Byłeś, bo już nie żyjesz. Dobra, zagryźmy mięskiem do końca. Jedz to, jedz to, panie. Nie wiedziałem, czy gdzieś jeszcze po ekspie, no to po ekspie.
Pierwszy bym poszedł w tą odnogę. Ale tu jak widzę nic nie ma. Myślałem, że to kamienna tablica jakaś. To idę tu. W prawo, lewo, prawo. No chodź. Chodź, chodź, chodź. Kryt! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! No. Dobra, dziękuję. Tyś tu nic ciekawego nie miał.
Niczego tu nie znajdę.
To zapisujemy znowu. Zawsze jakiś duży exp spadnie, bo sto osiemdziesiąt expa to już jest sporo. Dobra, to trzeba iść w tamtą odnogę. No zapraszam. Kurde, sam już, już tu nie widzę. Ale mam nadzieję, że wam się to ro-, A, zwykły pełzacz. Nawet dwa. Tam coś jest. I tu jakieś miksturki są. Nie, bryłki rudy. Eee. Zawsze się przydadzą. Myślałem, że miksturki. Bryłka rudy, bryłka rudy. Z tego mogę kopać? Aha, nie mając nic w ręce kopię. No dobra, ale pokopaj se trochę. Zdobędziemy tu z tego coś? Czy muszę się nauczyć kopania? A, chyba się muszę nauczyć górnictwa. Jest tu coś takiego, alchemia, tworzenie run? A, nie wiem. Najwyżej kiedyś tu wrócę. Dobra, sporo expa jeszcze brakuje do levelu. Dwa i pół. Dwa i pół tysiąca, czyli przydałoby się rzeczywiście tamte stworzenia zniszczyć. Dobra. Jest tu przycisk. Dobra, jest dobrze. To już, to stąd wyjdę, świetnie. Jest tu jeszcze coś? Są tu jeszcze jakieś miejsca, gdzie mógłbym coś zbadać? Nie byłem na samej górze. Ale tu coś jeszcze jest. I tu jeszcze też pójdę. Ale nie wiem, co tu jest. Kurde, mieliśmy zajmować się zaginionymi ludźmi, żeby szybko przejść do Jarkandaru. A tu dupa. Tam jest troll. Jeden czy dwa? Dwa. Rdest. Tu jest jakaś kopalnia. Miło, jak będą pełzacze. Zapiszmy grę. Nie wiem, co tam mogę spotkać.
Jezuś! Dobra, wczytujemy, bo przed tym nie ucieknę. O, w mordę. Tam to na pewno nie pójdziemy. Jeszcze przy, tak, przy takiej walce, ile ich tu jest, o kurde, nie, nie, nie. Na pewno trzeba się udać tam na dół. Trzeba te trolle rozwalić. Powiem wam tak, rozwalę je poza odcinkiem. Dlaczego? Bo potem y, będzie trzeba długa, będzie nas czekała długa podróż y, do miasta. Bo w mieście dopiero byśmy się spotkali. I tak by było według mnie najlepiej. Jak będę je rozwalał, to wam powiem w tym momencie, żebyście nie mieli dużej straty. E, oczywiście wezmę, wykorzystam, albo tak, pewnie wilki. Wilki wykorzystam i będę ich rozwalał. A w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, to bardzo motywujące. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz, trzymcie się. Cześć.